W Chorzowskim Centrum Kultury miał miejsce finał 16. edycji turnieju sztuki recytatorskiej Promuj Śląsk. W swojej wieloletniej tradycji konkurs zapoczątkowano w Chorzowskiej Szkole Podstawowej nr 17. Z czasem rozwinął się on do zmagań na szczeblu ogólnopolskim.
Od 2 lat rozciągamy swoje macki recytatorskie na całą Polskę. Mamy już w tej chwili i z Małopolski, i ze Śląska, i ze Śląska Opolskiego recytatorów w swoich szeregach. Także liczymy na to, że przybędą i z dalszych stron.
Recytatorzy biorący udział w turnieju są zobligowani do mówienia tekstów ludzi, którzy urodzili się na Śląsku bądź przez dłuższy okres czasu byli związani z tą ziemią i tu tworzyli.
Gwarą można mówić tylko jeden tekst. Zależy nam na tym, żeby dzieci widziały i wiedziały, że to nie jest tak, że była tylko przeszłość, ale że jest też teraźniejszość. Poza tym Śląsk nie składa się tylko z dzieci mówiących po śląsku, prawda? Trzeba dać szansę wszystkim. Konkursy w języku śląskim już były i są gwarowe. Nie chcieliśmy tego powielać, dlatego ograniczyliśmy tu. Nawet był zarzut w tym roku po raz pierwszy właśnie o to, że jaka to jest promocja Śląska, jak można mówić tylko jeden tekst w języku śląskim. No trzeba dać też dzieciom szansę rywalizacji, prawda? Jak każdy turniej, konkurs, ta rywalizacja jest niezbędnym elementem.
W kategorii szkoły podstawowe klasy od 1 do 3 zwyciężyła Maja Kocot. Z klas od 4 do 6 najlepsza okazała się Julia Sierakowska. Z gimnazjum przodowała Agnieszka Betnarowicz, a w grupie szkoły ponadgimnazjalne i dorośli zwyciężyli ex aequo Agata Rudzińska i Dawid Nowak.
Zaskoczyła nas grupa gimnazjalistów. Powiem tak, bywały takie lata tak niskiego poziomu prezentacji gimnazjalnych, że dzieci ze szkół podstawowych przerastały grupę gimnazjalną. W tym roku poziom we wszystkich grupach wiekowych był naprawdę dobry, jurorzy byli zafascynowani, pracowali rzeczywiście fantastycznie. Jestem niezwykle zadowolona z tego jury. Mieli opracowane notatki do każdego recytatora tak precyzyjne, spierali się tak długo, aż nie ustalili, że żadne dziecko nie zostanie pokrzywdzone. I powiem tak, zwykle do mnie jako komisarza docierają uwagi od nauczycieli, opiekunów, że na przykład coś im się nie podoba, że nie zgadzają się z werdyktem. W tym roku nie było żadnej uwagi.
Do turnieju zgłosiło się około 100 uczestników. Choć liczba ta jest mniejsza niż w latach ubiegłych, to organizatorzy chwalą sobie frekwencję w czasach niżu demograficznego.
Generalnie chyba jest teraz taki okres, w którym ruch recytatorski nie jest tak bardzo na topie, jak bywało wprzódy, ale nie umiera. Obserwuję to Choćby i po grupie recytatorskiej, która pracuje przy Lekkim Teatrze Przenośnym w Chorzowie, że jednak co roku przychodzą nowi recytatorzy, wiadomo, jedni odchodzą, drudzy przychodzą, ale mamy i takich, którzy wiele, wiele lat startują w konkursach recytatorskich, czyli ta praca nie idzie na marne.
Celem wydarzenia było propagowanie wśród młodzieży i dorosłych zainteresowania kulturą śląskiego regionu.
Melancholia też z grana to rzęs. Co tu zrobić, by tamten listopad już nie łasił się do nas jak pies? Po obiedzie pójdziemy na spacer, gdzieś się podziać w głębi twego swetra.